Jak, jak się masz? Co w Afryce? Jak to powiedziałem, murzynek Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma buzię ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu wesoły wraca, psoci, figluje, to jego praca. Lecz mama mówi, napij się mleka. A on na drzewo mamie ucieka. Lecz mama prosi swojego synka, lecz dobry chłopak z tego murzynka. Tak, to jest przepiękny, cudowny wiersz o, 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 o murzynkach. <laughs> Murzynek Bambo w Afryce mieszka, czarno tę buzię ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu wesoły wraca, psoci, figluje, to jego praca. Lecz mama mówi, chodź do kąpieli. A on się boi, że się wybieli. Lecz mama prosi swojego synka, lecz dobry chłopak z tego murzynka. Super, nie? Mm, dobrze mi się powiedziało, troszeczkę skrzaniłem. Ale jak to mówią, murzyni na pustyni. W piłkę grają, nic nie mówią, tak?